Zrównoważony rozwój, o którym w tej chwili tak dużo mówimy, w różnych odsłonach, bo mówimy o zrównoważonym rozwoju krajów, przedsiębiorstw, gospodarek globalnie, ma bardzo dużo wymiarów. Jest wejście na ścieżkę zrównoważonego rozwoju wiąże się naprawdę z wieloma wyzwaniami, bardzo różnorodnymi. Niektórym z nich może pomóc inteligentne, mądre wykorzystanie dobrze funkcjonującej infrastruktury cyfrowej. Infrastruktura cyfrowa, czyli po pierwsze dostęp do internetu, ale który pozwala w sposób chociażby na bieżąco zarządzać różnymi urządzeniami, mieć wgląd w realizację procesów technologicznych, może w znaczący sposób pomagać zarówno przedsiębiorcom, jak i chociażby samorządom, bo może ułatwiać stworzenie dobrze funkcjonujących miast, w których jakość życia mieszkańców jest coraz większa. Miast, które są bezpieczne, miast, które mają systemy zbiórki odpadów właśnie zarządzane w sposób inteligentny. Te inteligentne śmietniki, o których mówimy, które informują samodzielnie o stopniu zapełnienia, które również sczytując QR-kody, które każdy mieszkaniec posiada indywidualnie, czy chociażby blok, jeżeli już nie chcemy wchodzić aż tak indywidualne oznakowanie, sczytują, jaki jest odbiór, poziom odbioru śmieci i też informują od razu zakłady odpowiedzialne za odbiór śmieci do opróżnienia tych śmietników, jeżeli są one zapełnione, jednocześnie wspierając chociażby te zakłady w takim jak najbardziej optymalnym planowaniu tras dla śmieciarek, po to, żeby zużyły jak <laughs> najmniej energii koniecznej do pokonania tego dystansu pomiędzy chociażby zakładem odbioru a danymi pojemnikami ze śmieciami. W Polsce dopiero raczkujemy. Niestety jest tylko kilka niewielkich samorządów, które podjęły się też wdrożeń pilotażowych. Ja mam takie poczucie, że to jest coś, przed czym nie uciekniemy. To jest jednak, to są rozwiązania, które są wprowadzane w różnych krajach Europy Zachodniej już od wielu lat. One są jakby wręcz konieczne do tego, bo z jednej strony wchodzą regulacje, które w coraz bardziej restrykcyjny sposób Wprowadzają coraz bardziej restrykcyjne zarządzanie odpadami. Idąc w stronę gospodarki o obiegu zamkniętym, chcemy tych odpadów jak najwięcej zbierać i jak najwięcej z nich przetwarzać, mając w głowie, że odpad to surowiec, po to, żeby je wykorzystywać ponownie, żeby zawracać, żeby chociażby plastik mógł być przetwarzany na recyklat, który będzie ponownie wykorzystany przy tworzeniu kolejnych produktów i tak jest z wieloma różnymi materiałami. Chcemy zawracać elektrośmieci, bo dlaczego mamy ciągle sięgać do surowców pierwotnych, skoro jest tak ogromna, właściwie no, pełen zasób jest w tych urządzeniach, które wyrzucamy. Tylko musimy się inteligentnie nauczyć odzyskiwać te materiały, ale też no właśnie regulacje są tutaj potrzebne do tego, żeby one były. Regulacje są potrzebne do tego, żeby w jak największym stopniu wykorzystywać materiały pochodzące z przetworzenia, a więc te materiały surowce wtórne. Znaczy idziemy w kierunku aby surowiec pierwotny był wykorzystywany tylko w wyjątkowych sytuacjach, a żeby cała produkcja materiałów, opakowań w znacznej części bazowała na surowcu wtórnym. To oczywiście w tej chwili wydaje się trochę futurystyczną wizją, ale w tym kierunku i to jest jakby przesłanie też gospodarki o obiegu zamkniętym, aby recyklingować odpady, ale nie tylko, bo mówimy tam w gospodarce o obiegu zamkniętym, mówimy o ponownym wykorzystaniu, o jak najdłuższym wykorzystaniu, o dzieleniu się, czyli sharing, dzieleniu się z tymi rzeczami, które już są niepotrzebne, a mogą być jeszcze interesujące dla innych. Ja myślę, że tutaj są dwie rzeczy, bo oczywiście zasadniczym źródłem regulacji jest Komisja Europejska i to, co powstaje w Parlamencie Europejskim, to, co jest później implementowane u nas, czyli no nie tylko u nas, we wszystkich krajach europejskich. Są też różnego rodzaju dyrektywy globalne, może nie, to nie jest pod hasłem dyrektywy, ale są porozumienia globalne, chociażby tak jak porozumienie paryskie, które również wyznacza pewien kierunek działań, akurat tu może mniej związany z gospodarką o obiegu zamkniętym, bardziej związany z kwestiami klimatycznymi, chociaż to też są bardzo powiązane tematy, ale te rozporządzenia, które są wydawane i implementowane u nas w kraju, myślę, że jest ich bardzo dużo. To jest bardzo istotna, mądra, dobra implementacja, transpozycja dyrektyw do naszego prawodawstwa, tak aby ono też odpowiadało specyfice funkcjonowania przedsiębiorstw w naszym kraju, w ogóle całego systemu gospodarczego, bo tu nie mówimy tylko o przedsiębiorstwach. Przedsiębiorstwa to jest tylko część całego systemu. W tym wszystkim bardzo ważna jest edukacja, edukacja wszystkich potencjalnych podmiotów biorących udział we wdrożeniu takiegoż działania. I tutaj nie tylko edukacja klientów czy młodzieży, czy tych osób, które będą korzystały z danych rozwiązań, ale również edukacja przedsiębiorców. Oczywiście najlepiej jest pokazywać to pod kątem korzyści, które dla nich płyną i też budowania konkurencyjności, po prostu żeby nie zostać z tyłu. No nie można być, jak ktoś jest na końcu peletonu, to ma zdecydowanie gorsze szanse na to, żeby wygrać ten wyścig. Cyfryzacja dla małych i średnich przedsiębiorstw jest naprawdę istotnym elementem, bo pozwala im chociażby zrozumieć sposób, w jaki funkcjonują. Sama instalacja różnych mierników, które mówią nie tylko o jakości powietrza czy wilgotności pomieszczeń, co jest czasami bardzo ważne i pewnie to już wtedy, kiedy to jest bezpośrednio związane z całym procesem wytwarzania, no to zapewne o to przedsiębiorcy zadbali. Ale również są mierniki służące pomiarom zużycia energii, po to, żeby zastanowić się, gdzie nam ta energia ucieka, gdzie są straty, w których miejscach i po prostu poprawić funkcjonowanie całego procesu technologicznego, całego sposobu, w jaki jest wytwarzany, czy dana usługa, czy dany produkt, tak żeby minimalizować te straty. No bo ja oczywiście mogłabym powiedzieć tutaj o efektywności energetycznej, o minimalizacji zużycia surowców do wytwarzania. To są jak gdyby takie konkrety, które w sumie każdy przedsiębiorca chciałby jak najmniej płacić za surowiec, wytwarzać jak najlepsze produkty, które są jak najbardziej konkurencyjne, jak najmniej płacić za energię, jak najmniej płacić za ciepło, które jest konieczne, jak najmniej zużywać wody, ale żeby to zrobić, żeby dojść do tej minimalizacji zużycia, konieczne jest najpierw odpowiednie oprzyrządowanie czy zmierzenie, jak ten cały proces, w którym w tej chwili funkcjonujemy, przebiega, znalezienie, przeanalizowanie wyników i znalezienie tych miejsc, w których moglibyśmy coś zmienić, usprawnić. Więc myślę, że tutaj cyfryzacja jest bardzo ważna, a potem założenie IoT, czyli ten Internet of Things, który pozwala mierzyć w danym momencie zużycie przez różne urządzenia, pozwala nam jak gdyby zdalnie też wyłączać urządzenia, które są nam niepotrzebne, a które w danym momencie na przykład zużywają za dużo energii, bądź też włączać te, które są niezbędne do realizacji tego procesu technologicznego i to wszystko możemy zrobić zdalnie, jeżeli dobrze wykorzystamy właśnie tą infrastrukturę cyfrową.
Tak, zgadzam się. Ludzkie przyzwyczajenia są wielokrotnie barierą we wdrażaniu zmian różnego rodzaju. Zapewne pan pamięta, Państwo pamiętacie, jak były wdrażane postanowienia, to chyba była też dyrektywa unijna dotycząca jakości powietrza i zakazu palenia tytoniu w kawiarniach, w restauracjach, no w tej chwili już nawet na przystankach i tak dalej. Ileż było oporu, ileż było krzyku, prawda? Chociażby restauratorów, którzy uważali, że w ogóle ludzie przestaną przychodzić do restauracji, jeżeli tam nie będzie można palić papierosów. A jaki był efekt? Efekt był taki, że nie dość, że świetnie funkcjonują tego typu przybytki, to jeszcze co więcej, te nawyki przenieśliśmy do naszych domów. Przestano palić w domach, pali się tylko na zewnątrz, nie wiem, na balkonie czy też, a właściwie wręcz już w tej chwili to palenie jest trochę passé, w związku z czym w zasadzie to jest taki bardzo prosty przykład, który pokazuje, że ta zmiana nawyków jest możliwa i przynosi, jest z korzyścią no, przede wszystkim dla naszego zdrowia w tym przypadku, ale podobnie będzie chociażby w przypadku systemu kaucyjnego, który wprowadzamy i który też będzie wymagał zmiany nawyków, bo do tej pory zgniataliśmy butelki plastikowe po napojach, zgniataliśmy puszki po piwie czy po innych produktach, a w tej chwili nie będziemy mogli tego zgniatać, bo żeby wrzucić do maszyny przyjmującej, która nam odda kaucję, musimy po prostu dowieść niezgniecione opakowania, więc to też będzie się wiązało z zmianą nawyku, natomiast myślę, że to nie powinno być problematyczne, bo w tym pewnie nam dzieci pomogą, które z przyjemnością będą wrzucały do tych maszyn opakowania i wyciągały to, co tam będzie wychodziło, z możliwością kupienia sobie lodów albo jakichś tam innych rzeczy, na które będą miały w danym momencie ochotę, a na które rodzice pozwolą.